Witam was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Jaczek Light i dzisiaj kolejny odcinek y, z przygód y, w grze Detroit Become Human. Widzimy teraz, jesteśmy Connorem. Znowu w świecie, że tak powiem, w świecie, no. No, no powiedzmy w świecie Amandy. Cały czas chciałbym tutaj znaleźć tą rękę. Rękę, w sensie taką łapkę. Ale nie wiem. Hm. Nie pamiętam, gdzie to było. Może to było później dostępne. Kurde, nie no, gdzieś Kasik to tu musiało być. Ale nie wiem, gdzie to było, dobra. Znaczy tam w sumie nic ważnego, to było tylko takie nam zwiększało niestabilność oprogramowania.
Hello, Amanda.
Connor, I've been expecting you. Would you mind a little walk?
A gdyby tak nie. Kobietom się nie odmawia, nawet androidów tego uczą. <laughs>
That deviant seemed to be an intriguing case. A pity you didn't manage to capture it.
Może pragmatycznie.
I agree. I may not be suited for this investigation. Maybe you should consider replacing me.
Did you manage to learn anything?
I found its diary, but it was encrypted. It may take weeks to decipher.
What else?
The walls of the apartment were covered with drawings of labyrinths and other symbols. Like the other deviants, it seemed obsessed with R A nine.
You came very close to capturing that deviant. How is your relationship with the lieutenant developing?
Um, ocalenie.
He seemed grateful that I saved his life on the roof. He didn't say anything, but he expressed it in his own way.
We don't have much time. Deviancy continues to spread. It's only a matter of time before the media finds out about it. We need to stop this, whatever it takes.
I will solve this investigation, Amanda. I won't disappoint you.
A new case just came in. Find Anderson and investigate it.
No to już nie wiem, czy to mówiłem, ale powiem jeszcze raz. No, Amandzie teoretycznie najlepiej jest odpowiadać tak, jak ona by chciała słyszeć, nie? Czyli nie wykazywać zbytnio przejawów defekta, defektyzmu.
You have reached your destination. Thank you for traveling with Detroit Taxi. We look forward to seeing you again soon.
Hank przyjaźń. No to już jest dobrze. A teraz Hanka sobie odwiedzimy. Pukanie do drzwi niestety niewiele nam się...
Lieutenant Anderson!
No niewiele nam się zda.
Anybody home?
Wstawaj. <laughs> Mmm, a co to piesek? Piesek.
Lieutenant Anderson! Easy, Sumo. I'm your friend. <laughs> See? I know your name. I'm here to save your owner.
W sumie zastanawiam się, jak by się to potoczyło, gdybyśmy nie poznali imienia tego psa. Czy on by nas jakoś ugryzł, czy coś? Flacha. Black Lamb, szkocka whisky. Pozostał jeden pocisk. To taka delikatna sugestia, że ktoś tu się bawił w rosyjską ruletkę. <laughs>
Lieutenant.
Budzimy się. Wstawaj, skoro świt.
Wake up, Lieutenant. It's me, Connor.
<laughs>
I'm going to sober you up for your own safety.
Hey!
I'll have to warn you, this may be unpleasant.
Leave me alone, you fucking android. Get the fuck out of my house.
I'm sorry, Lieutenant, but I need you. Thank you in advance for your cooperation.
Get the fuck out of here!
<laughs>
Hey! Sumo! Attack! Good dog. Attack! Fuck, I think I'm gonna be sick. Oh, leave me alone, you asshole. I'm not going anywhere. What the hell are you doing?
To użeranie się z Hankiem.
Oh, no.
Użeranie się z nim jest zabawne na swój sposób.
I don't want a bath. Thank you.
Sorry, Lieutenant. It's for your own good.
Ah! Ah! Turn it off! Turn it off! Ah! Ah! What the fuck are you doing here?
A homicide was reported forty-three minutes ago. I couldn't find you at Jimmy's bar, so I came to see if you were at home.
<sighs> Jesus, I must be the only cop in the world that gets assaulted in his own house by his own fucking android. <sighs> Can't you just leave me alone?
Unfortunately, I cannot. I've been programmed to investigate this case, and I can't do it without you.
I don't give a shit about your goddamn case.
Lieutenant, you're not yourself. You should...
Beat it, you hear me? Get the hell out of here!
I understand. It probably wasn't interesting anyway. A man found dead in a sex club downtown? Guess they'll have to solve the case without us.
You know, probably wouldn't do me any harm to get some air. There's some clothes in the bedroom there.
I'll go get them.
Sekundę, muszę troszkę poprawić stojak. Okej. Kurde, zepsuł mi się statyw. Czy tu coś jeszcze nie było ciekawego? Nie, chyba nie. Okej, to tylko ciuchy.
What do you want to wear?
Whatever.
Mm. Zorzysta. Trochę jak takie Vice City.
Chociaż on w sumie wszystkie ma takie <laughs> trochę w takim starym stylu. O, śpiewanko.
Are you all right, Lieutenant?
Yeah, yeah. <sighs> Wonderful. Just, uh, give me five minutes, okay?
Sure.
Super.
President Warren issued an official warning to Russia in her speech to Congress today, where she demanded that all Russian troops withdraw from the Arctic region immediately.
No a teraz mamy taką dosłownie chwilę, żeby się tutaj zapoznać trochę z mieszkaniem.
The Kremlin has yet to respond, but this is clearly a new escalation in the conflict.
Sumo.
Many experts are suggesting the specter of a third world war draws closer every day.
Możemy go tu pogłaskać troszkę. No kto by nie chciał w sumie. Chociaż to bardzo defektyczne. Nie wiem, czy tak się to odmienia. Trochę taki defekt wychodzi, mi się wydaje, przy głaskaniu. No bo w sumie Android nie ma potrzeby pogłaskania zwierzęcia, nie? Chyba że ma to zakodowane. Czy to dla zwierzęcia miłe albo coś. Nie wiem. Chociaż wiele psów nie lubi być wbrew pozorom głaskane. Tak się mówi, że a, koty nie lubią być głaskane, a psy lubią wszędzie, na całym ciele i w ogóle. A gówno prawda, jest tak dużo psów, które nie cierpią być głaskane, że to jest szok. A tutaj mamy zdjęcie chłopca o imieniu Cole. I to jest syn Hanka. Niestety martwy. Oczywiście jest to smutne i tragiczne. Kurde, nie chcę spoilować. No dobra, nieważne. No nic. No mamy tutaj zdjęcie syna.
What were you doing with the gun?
Russian roulette. Wanted to see how long I could last. Must have collapsed before I found out.
You were lucky. The next shot would have killed you.
Niefajna zabawa, szczerze mówiąc.
Be a good dog, Sumo. I won't be long.
Proszę, proszę, jaki przystojniacha, jak się tylko troszeczkę okąpie. <laughs> No, nawet rozdział się w sumie właśnie nazywa Rosyjska ruletka. O, czegoś tu jeszcze nigdy nie odkryłem. Nie wiem czego. No ale nieważne. No i to by było oczywiście na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam da, za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym już niebawem.